Cześć, z tej strony Dawid Kosiński. Wróciłem właśnie z protestu zorganizowanego przez przeciwników sieci 5G i co tu dużo mówić, było naprawdę gorąco.
Zobaczcie.
To pan?
To ja.
To jest on.
Prawda, rozmowa nawet nam się kleiła, bo kiedy podszedłem do pierwszych protestujących, byli trochę nieufni, ale później zaczęli sami chętnie ze mną rozmawiać. Doszło w końcu nawet do tego, że podstawiono mi mikrofon główny tego zgromadzenia i ja mogłem zadawać pytania, które słyszeli wszyscy dookoła. Ludzie sami chętnie podchodzili i opowiadali mi, czemu 5G jest złe, jaką wyrządziło im krzywdę. Ja im przesadnie nie przerywałem, bo chociaż mam inne zdanie na ten temat, to starałem się uszanować tych ludzi i po prostu poznać ich zdanie.
Sobie zastrzegam sobie tego, żeby pan wykorzystał wizerunek przeciwko mnie.
Ty mendo. Jesteś kurwą.
I tak się...
Kurwą.
Wszystko przebiegało naprawdę fajnie, aż do momentu, gdy jeden pan mnie rozpoznał, zobaczył, że to Dawid Kosiński ze Spider's Web, który wyśmiewał strach przed 5G, siedząc z foliową czapeczką na głowie.
Warte to jest ta wspaniała kreacja natury, niszczyć to, żeby mieć szybki Netflix w kiblu?
I to jest prawda, ja taki film nagrałem,
Gniazdka piszczą, psy szczekają, ja mam się gdzie wyprowadzić, ale co z resztą podłączoną do ekranów?
ale tak jak wcześniej mówiłem, starałem się być bardzo miły i kulturalny wobec tych ludzi, no bo generalnie takim trzeba być. Mimo to ten pan zaczął szczuć tłum przeciwko mnie.
Ale pan jest po prostu youtuberem, który sobie będzie chciał nabić lajki i tak to będzie Tak to będzie wyglądało, ale żeby pan wiedział.
Nie, to jest kurwa korporacyjna. Kurwa korporacyjna.
Wszyscy zaczęli mówić, żeby nie wykorzystywać ich wizerunku, wypowiedzi i tak dalej. No i ja chciałem, żeby to się odbyło naprawdę legalnie, okej, więc rozmawiałem z prawnikami i się okazało, że to po pierwsze jest zgromadzenie publiczne, a po drugie oni sami chcieli ze mną rozmawiać i dopiero kiedy dowiedzieli się, z kim rozmawiają, to zaczęli zmieniać zdanie na temat tego, czy ich wypowiedzi publikować. Więc generalnie tak, możemy to robić.
Wie pan co? Życzę panu dużo zdrowia, a powiem tak. Strzeż nas, Panie Boże, od fałszywych przyjaciół, a z wrogami sobie poradzimy.
I w tym materiale przedstawiliśmy urywki naszych rozmów. Nie staraliśmy się narzucać własnego zdania, żeby po pierwsze nie odstraszyć tych ludzi, a po drugie, żebyście mogli zobaczyć, co przeciwnicy 5G myślą na temat nowoczesnych form łączności.
Strasznie tu głośno, mam nadzieję, że coś słychać. Przejdziemy teraz, żeby przejść do epicentrum, można powiedzieć, protestu, gdzie wszystko się będzie dziać. Na razie jest spokojnie, generalnie nic tutaj się nie dzieje, transparentów jakichś wielkich nie widać. O, tutaj widzę młodą panią, spytam, może zechce. Dzień dobry. Do człowieka.
Czego ja tutaj jestem, tak?
Oczywiście.
Po pierwsze, bo może nie jestem ignorantką i może sama analizuję różne treści, więc doszłam na podstawie Na podstawie materiałów, które są dostępne dla wszystkich, że szykujemy sobie sami bat, tak?
Tak.
Wie pan, ja nie jestem przeciwko technologii, ale telefon komórkowy mogę wyłączyć, a sieci i wielkiego masztu czy technologii 5G na każdym jednym słupie pan nie wyłączy.
To nikt nie zaczyna od historii tego wszystkiego.
A jaka ona jest?
A historia zaczęła się w momencie, jak rozpoczęły się zbrojenia. Wtedy została wprowadzona technologia mikrofalowa. Największe spustoszenie ta technologia przyniosła żołnierzom niemieckim, jak dobrze pamiętam, podczas akcji Barbarossa, kiedy były bardzo duże odległości pomiędzy wojskami, pomiędzy armiami i radiooperatorzy bardzo ciężko pracowali przy stacjach nadawczych i oddawczych. I szczególnie przy tych nadawczych radiooperatorzy nie dożywali 1950 roku, umierając na ciężkie nowotwory.
Od technologii mikrofalowej 5G się wywodzi.
Właśnie. Jeżeli pan zasłyszał tutaj, to zresztą można to łatwo wyczytać. Jest to z tego, co ja się orientuję, jest to technologia mikrofal albo ultramikrofal. Czyli bardzo, bardzo krótkiego zasięgu, że tak powiem, fal radiowych, elektromagnetycznych, które właśnie powodują przesyłanie informacji.
No ale teraz korzystamy też z internetu 4G, LTE i zabijamy się, zabijamy się.
Zabijamy się. Zabijamy się.
Rośnie, rośnie.
Dobra.
Tutaj są dwie wartości. U góry jest wartość szczytowa, która jest rejestrowana od momentu włączenia miernika, to wolty na metr, czyli natężenie pola, a AVG to jest z angielskiego average, czyli średnia wartość pomiędzy minimalną wartością a maksymalną. Pozwolę sobie przytoczyć badania, które mam tutaj przed sobą i między innymi białaczki stwierdzono u dzieci na Hawajach przy radiostacji. W Australii znaleziono znaczne ryzyko białaczek w otoczeniu stacji radiowych i telewizyjnych. W Anglii stwierdzono dziewięciokrotny wzrost przypadków białaczki w stosunku do średniej krajowej. Przypadki białaczki malały wraz z odległością od stacji bazowej, czyli to, co mówimy, im bliżej, tym więcej zachorowań, im dalej, tym mniej. Ale mamy tutaj trzy rodzaje fali i chciałbym pokazać Państwu, na czym w ogóle ta różnica polega. Mamy tutaj u góry częstotliwość 800 MHz. To jest standardowa częstotliwość używana po prostu teraz, w tym okresie, kiedy o tym mowa, tak? To jest częstotliwość 5000 MHz i widzimy tutaj po prostu, że im krótsza fala, tym większe spustoszenie, że tak powiem, robi w organizmie. A na samym dole właśnie mamy bardzo krótkie fale o dużej amplitudzie drgań i to jest częstotliwość 26 000 MHz. To jest jedna z częstotliwości technologii 5G. Jest tutaj napisane, im więcej amplitud wykona fala elektromagnetyczna, przenikając ciało ludzkie, tym więcej uszkodzeń żywych komórek wywołuje w organizmie człowieka. I problem jest tego rodzaju, że dziś obecnie można by było technologię nawet 5G w zupełnie innych pasmach Wprowadzać, ale oni specjalnie chcą w tym paśmie, na którym wszystkie nasze organy nadają. No nie tyle spisek, ale na pewno po części celowe działanie, bo ja nie wierzę, jestem nawet więcej niż przekonany, że ci, którzy tak bardzo chcą, żeby w Polsce ta technologia weszła, to nawet nie są ci, którzy będą o tym decydować, tylko jeszcze ludzie zza kurtyny, żebym tak powiedział, bo ci, którzy to zaprojektowali, to są wbrew pozorom bardzo inteligentni ludzie.
Czyli to jest spisek.
I przyjdzie kiedyś czas rozliczeń dla tych morderców narodu polskiego, którzy chcą wymordować naród polski.
A o kim konkretnie mówimy, bo to trzeba mówić głośno.
Mówimy o operatorach, o łamaniu prawa.
Czy jest jakaś petycja w tej sprawie? Czy jest więcej protestów? Czy wiedzą Państwo, że na świecie wycina się stare, duże drzewa, bo hamują mikrofale 5G?
Ale to już jest przerażające, a tu się okazuje, że w rządzie o tym nie wiedzą. Oni pierw powinni zacząć od ekologii. Co się stanie w momencie, kiedy zacznie nasze społeczeństwo umierać? Przecież my się wyniszczamy w ten sposób. Nie możemy do tego doprowadzić. Musimy tu głośno powiedzieć o tym, jakiego kraju my chcemy. Co chcemy być królikami w naszym środowisku? Że my nie chcemy być, Polska nie chce być pierwsza, ponieważ Polska powinna być ostatnia. Jak inne kraje to zrobią i okaże się, że jest to bezpieczne, to wtedy możemy mieć internet światłowodowy, ale nie taki bezprzewodowy, a to jest wielka różnica.
Bo mówił, że za pomocą tego też obce służby technologii po prostu to są tutaj sterowane i po prostu można wysyłać, tam jest temat elektromagnetyczny, który był mówiony na konferencji, że idzie po prostu odpowiedni nadajniki
Będą nas inwigilować obce służby będą, czy...
inwigilować i też po prostu za pomocą komórki idzie wysłać sygnał, czy tego, brzmi to jak fikcyjnie, ale to jest opisane już, WAT, Wojskowa Akademia Techniczna w Polsce się tym zajmuje od lat. Ma pan telefon i idzie wysłać określony impuls i albo panu się coś stanie, albo się ten telefon zapali. Przecież to technologia od lat wspominane po prostu w świecie. Jeżeli Nokia w 2018 ostrzegała swoich akcjonariuszy, że mogą się szykować pozwy, że telefony powodują raka, to jak to? Nokia ostrzega swoich akcjonariuszy, a zwykli użytkownicy o tym nie mogą być ostrzegani?
W zeszłym roku mieliśmy okazję poznać takiego pana, akurat już na stołówce po konferencji w Krakowie zorganizowanej, międzynarodowej konferencji. I jego głównym argumentem przemawiającym za tym, żeby naciskać na technologię bezprzewodową, było to, żeby nie było zbyt dużych pingów w Counter-Strike'u, żeby dzieci mogły grać i strzelać do siebie. Wszystko się sprowadza do tego, że ludzie są bierni. My jesteśmy narodem ludzi dumnych, przynajmniej byliśmy do pewnego momentu walczących o swoje, ale Polacy są niestety naiwnym narodem. Niestety naiwność jest taką cechą wrodzoną w naszym narodzie i myślę, że ignorancja plus niewiedza plus obojętność, która też niestety jest dzisiaj wszędzie, Równa się właśnie to, że jest nas tylko tylu, bo jeżeli będzie jedna osoba, która udowodni, że zachorowała od masztu, to za nią się 10 milionów może ustawić. Staramy się apelować do rozsądku, do resztek tego rozsądku, który tam pozostał, bo tak naprawdę ci ludzie, którzy tak naprawdę głosują za tym, oni sami padną ofiarą tego. Przecież oni się nigdzie nie ukryją. No chyba że mają jakieś specjalne miejsca przeznaczenia, może gdzieś głęboko pod ziemią, w
Ale to właśnie, sami pod sobą tną gałąź, na której siedzą.
No właśnie ja tego nie rozumiem, bo ja wiem, że często jest tak, że pieniądze potrafią trzeźwe myślenie człowiekowi przesłonić, ale jest taki punkt krytyczny, w momencie, którego jak się go przekroczy, nie można już z tej drogi zawrócić.
A jak rozpoznać takiego dobrego naukowca od złego? Bo w mainstreamowych mediach głównie pojawiają się osoby, które mówią, że 5G, internet bezprzewodowy nie szkodzi i ludzie słuchają przede wszystkim ich, więc pojawia się pytanie, jak takiego dobrego naukowca znaleźć?
Nie jestem mściwa, ale zamknęłabym ich w takiej klatce pełnej promieniowania i niechby, nie, szkoda by mi było. Chciałam powiedzieć, niechby mieli dzieci, ale nie, nie, szkoda mi byłoby tych dzieci. Niech sobie sami doświadczą, no właśnie, nie płodząc dzieci przynajmniej, bo co one winne.
To jeśli ci zwolennicy uważają, że technologia 5G nie zabija, to niech se wsadzą na łeb mikrofalówkę, włączą i siedzą.
Jak ja byłem teraz...
Działanie jest ogólne, depopulacyjne, prawda, żeby zniszczyć nas jako liczbę ludności na Ziemi, ponieważ pewnym grupom, pewnym nacjom dokładnie, pewne inne nacje przeszkadzają. No wiemy, o kogo chodzi.
Proszę pana, może im się Polska podoba, tylko im Polacy tu przeszkadzają. Kto wie?
No, ale prawdziwą wisienką na torcie jest to, że na tym proteście pojawił się polityk. I to polityk nie byle jaki, bo to był pan Robert Majka, który zasłynął swoją wypowiedzią, według której wprowadzenie sieci 5G w Polsce to będzie ludobójstwo przeprowadzone na Polakach.
Robert Majka.
Pana, kim pan jest? Niech pan się przedstawi.
Znaczy ja pracuję w redakcji Spiders.
Proszę pana, mnie nie interesuje, gdzie pan pracuje, tylko jak się pan nazywa.
Dawid Kosiński.
O, to jest pytanie i odpowiedź. Kogo pan reprezentuje?
Znaczy siebie.
Proszę pana, kogo pan... No to ja dla siebie nie będę z panem rozmawiał. Dziękuję uprzejmie.
Rozmowę. No i tutaj też warto się zastanowić, na kogo będziemy głosować w przyszłości, bo to pokazuje, jak nasi politycy się odzywają do nas, do zwykłych ludzi. Tutaj mieliśmy do czynienia z pełną butą i brakiem jakiegokolwiek szacunku.
To zostanie złamane, musi się pan liczyć z konsekwencjami. I pan Robert Majka też to słyszy i wszyscy tutaj nagrywamy to, bo zostaliśmy lekko podpuszczeni, zmanipulowani.
Tak. Manipulowani. Tak.
Relacja z protestu 5G. Moglibyśmy oczywiście opublikować cały materiał, ale my tam byliśmy około 2 godziny, więc podejrzewam, żebyście się naprawdę zanudzili. Już nasz montażysta bardzo narzekał podczas nagrywania tego materiału, że mu mózg paruje i nie może tego słuchać. Z wami pewnie nie byłoby lepiej, więc wycięliśmy takie najlepsze fragmenty, w ogóle nie staraliśmy się nimi manipulować, tylko po prostu chcieliśmy skrócić ten materiał, żeby nie było. I teraz sami możecie zastanowić się, czy ten strach przed 5G jest słuszny, czy nie. Moim zdaniem nie.